Odkąd sięgam pamięcią, zawsze czułem, jakbym niósł na plecach niewidzialny ciężar, ciężar oczekiwań, wymagań i nieustannej oceny. Dorastanie pod jednym dachem z moim ojcem, Januszem, przypominało życie w domu, w którym każdy pokój emanował chłodem. Nigdy mnie nie przytulał, nie chwalił, nawet nie uśmiechał się szczerze. Jego słowa miały ten suchy ton człowieka, który wierzy, że okazywanie czułości to oznaka słabości. Mama była moim jedynym wytchnieniem w tym środowisku. Cicha, dobra, zawsze próbowała łagodzić ostre krawędzie naszej codzienności. Ale odeszła zbyt wcześnie. A kiedy zmarła, zabrała ze sobą ostatnią iskrę ciepła, która jeszcze tliła się w tym domu. Miałem wtedy dwadzieścia jeden lat. Powrót do domu po pogrzebie, ten lodowaty brak słów między mną a ojcem, to był jeden z najtrudniejszych momentów w moim życiu. W wieku dwudziestu siedmiu lat nadal z nim mieszkałem. Wielu B Y mnie za to oceniło, ale prawda jest taka, że nie było mnie stać na samodzielne życie. Pracowałem jako technik w małym sklepie komputerowym na osiedlu. Zarobki ledwo starczały na podstawowe rachunki, a ilekroć próbowałem coś odłożyć, pojawiał się nowy wydatek, kolejna niespodziewana opłata. I szczerze mówiąc, gdzieś głęboko w środku nadal miałem nadzieję, że pewnego dnia ojciec mnie doceni. Że spojrzy na mnie nie jak na ciężar, ale jak na syna, z którego można być dumnym. Rodzinne spotkanie odbyło się w kwietniową niedzielę. Urodziny mojego wujka Stanisława, młodszego brata ojca. Wszyscy byli obecni, wujostwo, kuzyni, sąsiedzi. Sam pomagałem przygotować stół, podawałem jedzenie, sprzątałem kuchnię po obiedzie. Starałem się być uprzejmy, tak, jak mama mnie nauczyła, nawet wtedy, gdy czułem te przenikliwe spojrzenia ojca, ilekroć się odezwałem. To właśnie pod wieczór, kiedy wszyscy siedzieli w salonie, padły te słowa. Rozmawiali o dzieciach, kto skończył studia, kto wyjechał za granicę, kto kupił mieszkanie. Ojciec słuchał wszystkiego w milczeniu, kiwając głową. Aż ktoś wspomniał o mnie. Kuzyn, próbując być miły, rzucił coś w stylu, ale Michał też się bardzo stara, codziennie pracuje, pomaga w domu. Wtedy ojciec się zaśmiał. Krótko, sucho, z pogardą. I odpowiedział głośno, tak by wszyscy usłyszeli, stara się? On jest ciężarem. Nigdy niczego porządnie nie zrobił. Nawet talerza nie potrafi umyć, żeby go nie rozbić. Gdybym miał na nim polegać, już dawno bym zdechł z głodu. Może i pracuje, ale z niego nic nie będzie. Urodził się, żeby przegrać. Cisza. Taka, która odbiera oddech od środka. Wszystkie spojrzenia skierowały się na mnie. Jedne pełne współczucia, inne udawały, że nic nie słyszały. Poczułem się jak dziecko, mały, nieważny, upokorzony. Uśmiechnąłem się odruchowo, by ukryć gulę w gardle i powiedziałem, że pójdę po wodę do kuchni. Tam zamknąłem drzwi i zostałem sam przez kilka minut. Nawet nie płakałem.
Stałem tylko w bezruchu, patrząc w podłogę, próbując zrozumieć, jak to możliwe, że ta scena powtarza się od lat w różnych wersjach, a ja wciąż czegoś od niego oczekuję. Tego wieczoru wróciłem z nim do domu, jakby nic się nie stało. Ale wewnątrz coś się zmieniło. Po raz pierwszy zadałem sobie pytanie, którego dotąd unikałem, czy naprawdę muszę tak żyć? Przez cały następny tydzień byłem jeszcze bardziej zamknięty w sobie. Pracowałem, wracałem, wypełniałem obowiązki. Ale w środku decyzja już zapadła. W sobotę, gdy ojciec oglądał telewizję w salonie, usiadłem w swoim pokoju z zeszytem i długopisem. Sporządziłem listę rzeczy, które muszę zrobić, by się stamtąd wyrwać, znaleźć prawnika, poszukać mieszkania, uporządkować dokumenty, przemyśleć, jak formalnie odciąć się od domu, który również należał do mojej matki. Wiedziałem, że to nie będzie łatwe. Ale po raz pierwszy nie czułem strachu. Byłem gotów. W kolejnym tygodniu zadzwoniłem do starego znajomego mamy, prawnika o imieniu Piotr. Słuchał mnie w ciszy, a potem westchnął i powiedział: nie musisz przez to przechodzić sam. Pomogę ci. I tak wszystko zaczęło się układać. Musiałem tylko poczekać na odpowiedni moment. W następną niedzielę ojciec wyszedł rano do pracy. Zajmował się konserwacją instalacji elektrycznych w firmie budowlanej. Wykorzystałem ten dzień, jakby miał być ostatnim w tamtym domu. Spakowałem ubrania, dokumenty, wyjąłem wszystko, co moje, z szaf i półek. Załadowałem wszystko do samochodu przyjaciela, z którym wcześniej się umówiłem. Zanim wyszedłem, zostawiłem dom dokładnie taki, jaki ojciec lubił, światła zgaszone, zasłony równo ułożone, żadnego bałaganu. A potem zamknąłem drzwi po raz ostatni. Ale nie zniknąłem całkiem. Miałem jeszcze jedną kartę do zagrania. Kiedy wrócił kilka godzin później, nie zastał jedynie ciszy i pustki. W salonie czekał na niego prawnik z dokumentami w rękach. I to właśnie wtedy, w tamtym zaskoczonym, pustym milczeniu, zaczęła się druga część mojej historii. Niełatwo jest wytłumaczyć, jak to jest żyć, próbując zadowolić kogoś, kto tak naprawdę nigdy nie chciał być zadowolony. Odkąd pamiętam, zawsze miałem wrażenie, że dla mojego ojca byłem bardziej ciężarem niż synem. Janusz był typem człowieka, który nigdy nie powiedział, jestem z ciebie dumny. Wierzył, że okazywanie uczuć podważa ojcowski autorytet. Surowy, wymagający, a przede wszystkim emocjonalnie nieobecny. Pamiętam wyraźnie mój pierwszy szkolny raport. Miałem może siedem lat. Same dobre oceny, wszystkie powyżej średniej. Pobiegłem do niego pełen entuzjazmu. Czekałem na pochwałę, uśmiech, może pogłaskanie po głowie.
Wziął kartkę, spojrzał na nią przez kilka sekund i powiedział, nie odrywając wzroku od gazety, w twoim wieku znałem już trzy języki. Zrób coś więcej. I wrócił do czytania, jakby mnie tam w ogóle nie było. To zdanie towarzyszyło mi przez wiele lat. Nie jako jednorazowa uwaga, ale jako prawdziwe odbicie tego, jak postrzegał wszystko, co robiłem. Bez względu na to, ile wysiłku wkładałem, zawsze było za mało. Sprzątałem dom. Nigdy nie było wystarczająco dobrze. Coś naprawiałem? Zaraz po mnie poprawiał. Gotowałem? Zawsze czegoś brakowało, za mało soli albo za dużo. Żaden mój gest nie miał samodzielnej wartości. Wszystko musiało przejść przez jego bezlitosny filtr. Z czasem zaczęło to we mnie budować coś w rodzaju autocenzury. Zanim jeszcze spróbowałem czegoś nowego, już słyszałem w głowie jego głos i rezygnowałem. Rozwinęła się we mnie cicha nieśmiałość. Bałem się pomylić, bałem się odezwać, bałem się zajmować zbyt dużo przestrzeni. W towarzystwie wolałem milczeć, nie rzucać się w oczy. Nie dlatego, że taki byłem z natury, ale dlatego, że od dziecka nauczono mnie nie przeszkadzać. W okresie dojrzewania próbowałem zbliżyć się do innych mężczyzn, nauczycieli, wujków, starszych kolegów. Podświadomie szukałem wzorca, który dałby mi to, czego ojciec nie potrafił, wsparcie, zachętę, zaufanie. Ale nawet te próby były przez niego sabotowane. Gdy zauważał, że podziwiam kogoś innego, natychmiast umniejszał tę osobę sarkazmem, pogardą. Tworzył świat, w którym jedynym autorytetem mógł być on sam. W wieku siedemnastu lat zacząłem pracować, roznosząc ulotki zimą, w śniegu po kolana. Chciałem mieć własne pieniądze, kupować książki, ubrania. Zamiast docenić wysiłek, mówił, że to strata czasu. Żaden mężczyzna nie zrobi kariery, roznosząc papiery po ulicy, powtarzał. Ale ja się nie poddawałem. To był mój cichy sposób, by zbudować jakąś wartość w sobie. Mama, dopóki żyła, była moim mostem do świata. Widziała moje zmagania, nawet kiedy starałem się je ukrywać. Czasem wystarczało jedno jej spojrzenie, bym poczuł się zrozumiany. Dawała mi rady, słuchała moich wątpliwości, a kiedy mogła, broniła mnie przed nadmierną surowością ojca. Ale jej siła była ograniczona. Wiedziała, że otwarta konfrontacja tylko pogorszy moją sytuację. Dlatego często milczała, by zachować pozory spokoju. Gdy zachorowała, dom stracił ostatnią iskierkę równowagi. Atmosfera, która już wcześniej była chłodna, stała się przytłaczająca. Po jej śmierci wszystko się zawaliło. Chciałem uciec, zacząć życie na nowo, ale nie miałem gdzie pójść. Wujkowie nie zaproponowali pomocy. Kuzyni mieli własne sprawy.
Zostałem uwięziony w tym lodowatym milczeniu, żyjąc jak nieproszony gość w domu, w którym się urodziłem. To właśnie w tej dusznej rutynie upłynęły moje wczesne dwudziestki. Cały dzień w pracy, potem do domu, kolacja, zmywanie i na koniec krytyka, że znów coś zrobiłem nie tak. Bywały dni, gdy zamykałem się w pokoju i gasiłem światło tylko po to, by udawać, że mnie nie ma. A mimo to, jakaś część mnie nadal wierzyła, że on może się zmienić. Że może, widząc moje starania, uzna w końcu, że nie jestem taki bezużyteczny. Próbowałem rozmawiać, proponowałem drobne remonty w domu, zmiany w codziennych obowiązkach, szukałem choćby namiastki cywilizowanego współistnienia. Ale on zawsze odpowiadał obojętnością lub kpiną. To, co bolało najbardziej, to nie brak czułości, lecz brak uznania. Nie chciałem być rozpieszczany, nie oczekiwałem wielkich gestów. Chciałem tylko, by raz powiedział, dobra robota. To nigdy nie nastąpiło. I wtedy przyszło to spotkanie rodzinne. Zdanie, które wypowiedział na głos przy wszystkich, było jak brutalne potwierdzenie tego, co w głębi serca już wiedziałem, nigdy nie będzie mnie szanował. Nigdy nie zobaczy we mnie dojrzałego, wartościowego człowieka. Tej nocy, leżąc na łóżku, wpatrując się w ciemny sufit, zapytałem sam siebie, ile jeszcze lat mojego życia chcę oddać temu milczeniu. Ile jeszcze niedziel chcę spędzać, czując się obcym we własnym domu? Właśnie wtedy wszystko zaczęło się zmieniać. Ważne decyzje często rodzą się w ciszy. Nie krzyczą, nie pukają do drzwi, nie popychają nas gwałtownie do działania. Po prostu osiadają gdzieś głęboko w klatce piersiowej, jak pewność, która rośnie z każdym obojętnym spojrzeniem, każdym raniącym słowem, każdym gestem, który zostawia ślad niewidoczny dla oka. Po tamtym upokorzeniu na oczach całej rodziny przez kilka dni funkcjonowałem jak automat. Chodziłem do pracy, wracałem do domu, unikałem spotkań z ojcem na korytarzu. Gdy już się mijaliśmy, słyszałem tylko te same kąśliwe uwagi co zawsze. Ale coś się we mnie zmieniło. Coś się wyłączyło. Tam, gdzie wcześniej była nadzieja, pojawiła się pustka. Kropla, która przelała czarę, nie miała nic wspólnego z krzykiem czy przemocą. To było coś znacznie subtelniejszego. Zwyczajny poranek, jak wiele innych. Wstałem wcześniej, by przygotować śniadanie. Położyłem chleb na stole, pokroiłem ser, zaparzyłem kawę tak, jak lubił, mocną, bez cukru. Kiedy wszedł do kuchni, nawet na mnie nie spojrzał. Usiadł, sięgnął po kromkę, wziął łyk kawy i powiedział, niemal odruchowo, za słaba. Powoli mnie tym zabijasz. Te słowa, wypowiedziane z pogardą i obojętnością, uderzyły mocniej niż krzyk. Nie chodziło o kawę. Nie chodziło o chleb. Chodziło o to, że przez całe życie byłem dla niego winny wszystkiemu, co nie działało. Jakby sama moja obecność była niekończącym się błędem. Patrzyłem na niego przez kilka sekund. Milczałem. Potem wstałem i wróciłem do pokoju.
Nie płakałem. Nie wściekłem się. Po prostu zrozumiałem, że to koniec. Zamknąłem drzwi i usiadłem na brzegu łóżka. Świat wydawał się nienaturalnie cichy, jakby nawet dźwięki ulicy zamarły, by posłuchać moich myśli. Sięgnąłem po telefon i napisałem krótką wiadomość do prawnika, który doradzał mi kilka tygodni wcześniej. Odpowiedział po kilku minutach, wszystko gotowe. Potrzebujemy tylko twojego podpisu. Dokumenty, które przygotował, obejmowały formalne rozdzielenie majątku, uznanie moich praw do części spadku po matce oraz oficjalne wypisanie mnie z miejsca zamieszkania. To nie była tylko przeprowadzka. To było wyjście z jego cienia, zerwanie łańcucha, który trzymał mnie od dzieciństwa. W kolejnych dniach wszystko zaplanowałem z niemal chirurgiczną precyzją. Umówiłem się ze starym kolegą z pracy, że pomoże mi z przeprowadzką. Wynająłem niewielki pokój w pensjonacie w centrum miasta. Miejsce było skromne, ale po raz pierwszy w życiu miało być tylko moje. Musiałem sprzedać kilka rzeczy, by zapłacić za pierwsze miesiące z góry. Wiedziałem, że początek nie będzie łatwy. Ale wolność była teraz warta więcej niż jakikolwiek komfort. Wybrałem niedzielę na dzień wyjazdu, tę samą porę tygodnia, w którą kiedyś zostałem publicznie upokorzony. Chciałem zamienić tę datę w osobisty punkt zwrotny, jakby to był nowy rozdział w mojej historii. Kiedy ojciec wyszedł rano do pracy, działałem spokojnie. Spakowałem ubrania, książki, dokumenty. Nie zabrałem niczego, co należało do domu. Tylko moje rzeczy, w cichy sposób mówiłem, że nie uciekam. Uwalniam się. Przeszedłem się po domu po raz ostatni. Wąski korytarz, stół w kuchni, przy którym wielokrotnie mnie uciszano, kanapa, z której narzekał na świat, wszystko wydawało się mniejsze, niż to zapamiętałem. Jakby w momencie, gdy wewnętrznie się wyprostowałem, cały ten świat się skurczył. Pod wieczór, kiedy wrócił z pracy, dom był pogrążony w ciemności. Żadnego światła, żadnego dźwięku, żadnej obecności. Na stole w salonie koperta. Naprzeciwko niego, spokojny i pewny siebie, siedział Piotr, prawnik, który przez cały ten czas cicho wspierał mnie w przygotowaniach. Wstał, podał rękę i powiedział oficjalnym tonem, pan Janusz? Nazywam się Piotr Zieliński. Jestem tu na prośbę pańskiego syna. Te dokumenty formalizują jego wyprowadzkę z tej nieruchomości oraz uznają jego prawa do części spadku po zmarłej żonie. Nie było awantury. Nie było krzyków. Tylko szelest papierów układanych na stole i ciężar prawdy, z którą ojciec nigdy nie przypuszczał, że będzie musiał się zmierzyć, został sam. A ja, po raz pierwszy w życiu, wybrałem siebie.
To był koniec szarego popołudnia, jednego z wielu, kiedy mój ojciec wracał do domu, nie mając pojęcia, że za zamkniętymi drzwiami coś się zmieniło. Ale tego dnia nie zastał świata takim, jakim go zostawił. Przekręcił klucz w zamku, popchnął drzwi do salonu i stanął twarzą w twarz z ciszą. Nie tą zwykłą ciszą naszej codzienności, tą, która krzyczy, która ciąży, ale ciszą prawdziwą, głęboką, mówiącą o nieobecności. Dom był ciemny. Zasłonięte zasłony, powietrze chłodniejsze niż zwykle. Pośrodku pokoju stało tylko jedno krzesło, ustawione naprzeciw stołu jadalnianego. Na nim siedział Piotr Zieliński, prawnik, wyprostowany, spokojny, z wyrazem twarzy pełnym opanowania. Obok, na stole, leżała brązowa koperta z otwartymi dokumentami i małą, odręcznie napisaną kartką. Mój charakter pisma był wyraźny, zdecydowany. Treść była krótka, że wszystko ze mną w porządku, że ta decyzja była przemyślana i nieodwołalna, i że od tej chwili wszystkie sprawy formalne będą załatwiane przez prawnika. Janusz przez kilka sekund stał nieruchomo w progu, próbując zrozumieć, co widzi. Nie było dźwięków kroków, garnka na kuchence, układanych sztućców. Nie było mojego płaszcza na krześle, moich książek na komodzie. Nie było już mojej obecności. Tylko pustka. Piotr wstał, przywitał się formalnie i wręczył mojemu ojcu kopię dokumentów. Spokojnie wyjaśnił każdy punkt, rezygnację ze wspólnego zamieszkania, wniosek o podział majątku z tytułu dziedziczenia po matce, deklarację dobrowolnego opuszczenia domu bez roszczeń do mebli czy rzeczy osobistych. Ojciec nie powiedział ani słowa. Po prostu słuchał. Podpisał dokumenty, jakby chciał nie zdradzić żadnych emocji. Ale wiedziałem, że w środku coś się w nim kruszy. Bo mój ojciec, mimo całej swojej surowości, nigdy nie przypuszczał, że kiedyś zdobędę się na taki krok. Wierzył, że jestem zbyt słaby, zbyt uległy, zbyt zależny. I być może do tamtej chwili ja też w to wierzyłem. Tymczasem, po drugiej stronie miasta, po raz pierwszy wchodziłem do wynajętego pokoju na drugim piętrze starej kamienicy. Ściany cienkie, materac zwykły, okno skrzypiące przy otwieraniu. Ale było tam coś, czego nigdy wcześniej nie miałem, prawdziwa cisza. Lekka, spokojna. Przestrzeń tylko dla mnie, bez potrzeby ważenia słów, kroków czy oddechu. To uczucie było dziwne. Wolność potrafi wystraszyć, kiedy całe życie spędza się pod kontrolą. Pierwsze dni były mieszanką ulgi i niepokoju. Wstawałem wcześnie, piłem kawę w piekarni na rogu, szedłem do pracy jak zawsze. Ale teraz wracałem do miejsca, w którym byłem mile widziany, choćby tylko przez samego siebie.
W kolejnych dniach Piotr kontaktował się ze mną tylko po to, by potwierdzić, że wszystko przebiega zgodnie z planem. Ojciec się nie odezwał. Żadnej wiadomości, żadnego telefonu, żadnych pośredników. I to, zamiast mnie zranić, utwierdziło mnie w przekonaniu, że nie tęsknił za mną, jedynie za kontrolą, którą utracił. Powoli zacząłem układać życie od nowa. Nadal żyłem skromnie, pensja była niska, rachunki wymagały żelaznej dyscypliny. Ale wolność ma wartość, której nie da się przeliczyć na pieniądze. Po raz pierwszy mogłem sam zdecydować, czy chcę wyjść z domu, czy zostać. Mogłem zasypiać bez lęku przed bezsensownym wyrzutem. Mogłem oddychać bez wstydu, że istnieję. Pewnego wieczoru, porządkując moje rzeczy w kartonach, natknąłem się na stare zdjęcie. Miałem może dziewięć lat, siedziałem obok mamy w ogrodzie przy domu. Ojciec był w tle, zajęty czymś poza kadrem. Ale to, co mnie uderzyło, to spojrzenie mojej mamy. Uśmiechała się. Nie do obiektywu, do mnie. Z czułością, z dumą, cicho, ale wyraźnie. I wtedy zrozumiałem coś, czego długo nie potrafiłem dostrzec. Nie muszę już niczego udowadniać. A jednak w głowie wciąż krążyło jedno pytanie, a on? Co on teraz zrobi? Nie z ciekawości ani zemsty. Po prostu dlatego, że wiedziałem, na swój chłodny, zniekształcony sposób, on również stał się więźniem własnej samotności. Dwa tygodnie po moim wyjeździe dostałem niespodziewaną wiadomość od sąsiadki z dawnej ulicy. Pracowała w sklepie obok domu, w którym mieszkałem. Wiadomość była krótka, ale niosła ze sobą ciężar. Twój ojciec źle się poczuł. Już wszystko w porządku, ale nikogo nie chciał wzywać. Wygląda na przybitego. Pomyślałam, że powinieneś wiedzieć. Stałem długo z telefonem w dłoni. Nie płakałem. Nie wpadłem w panikę. Ale coś się we mnie poruszyło. Nie chciałem wracać. Ale też nie potrafiłem zignorować tego, co przeczytałem. Wiadomość od sąsiadki przez kilka dni odbijała się echem wewnątrz mnie. Czytałem ją w kółko, krótką, prostą, próbując zdecydować, co powinienem zrobić. Nie chciałem wracać. Nie chciałem, by mój ojciec pomyślał, że wystarczy jeden gest, a ja rzucę wszystko i pobiegnę z powrotem. Ale nie chciałem też być obojętny. Nosić w sobie żal to także forma więzienia, a ja już dawno postanowiłem, że nie będę żył za kratami, ani fizycznymi, ani emocjonalnymi. Odczekałem tydzień, zanim cokolwiek zrobiłem. Nie poszedłem do domu. Nie odpowiedziałem też sąsiadce.
Zamiast tego napisałem list. Nie był to list z przeprosinami, bo nie miałem za co przepraszać. Nie był to również list pojednania, bo pojednanie wymaga wzajemnego uznania. Pisałem szczerze, opisałem, jak się czułem przez te wszystkie lata, wspomniałem o drobnych ranach, których nigdy nie zauważył, albo nie chciał zauważyć, i na końcu życzyłem mu jedynie, by odnalazł jakiś spokój. Nawet jeśli już beze mnie. Złożyłem kartkę, włożyłem do koperty i poprosiłem sąsiadkę, by mu ją przekazała. Kilka dni później potwierdziła, że zostawiła ją na stole w salonie, bez słowa. Mój ojciec, jak powiedziała, przeczytał ją w milczeniu. Bez łez. Bez komentarzy. Po prostu cisza. Ta sama, w której żył i w której mnie wychowywał. Od tamtej pory nie rozmawialiśmy. Życie toczyło się dalej. Nadal pracowałem, aż w końcu udało mi się ustabilizować finansowo. Wynająłem małe mieszkanie i urządziłem je sam, każdy mebel, każda roślina, każdy przedmiot był częścią mojej odbudowy. Prosty stół, regał z książkami, okno wpuszczające światło bez pytania o pozwolenie. Ta codzienna wolność, która wielu wydaje się czymś oczywistym, dla mnie była jak złoto. Wkrótce wróciłem do nauki. Zacząłem bardziej zaawansowany kurs techniczny, po wielu staraniach dostałem lepszą pracę w firmie zajmującej się sieciami. Po raz pierwszy usłyszałem od przełożonego, że jestem odpowiedzialny. Tylko jedno słowo, a zawierało wszystko, czego przez całe życie pragnąłem usłyszeć. Minęły lata. Czasem dochodzą mnie urwane wieści o ojcu. Starzeje się szybko. Mieszka sam. Nikt go nie odwiedza. Mówią, że nigdy o mnie nie wspomina. Inni twierdzą, że czasami stoi przez kilka minut przy drzwiach, zanim je zamknie, jakby na kogoś czekał. Ale ja nie wrócę. Nie z powodu gniewu. Nie z dumy. Ale dlatego, że zrozumiałem coś ważnego, są relacje, których nie da się naprawić. Można je tylko zakończyć. Wybaczyłem ojcu, po cichu. Nie chciałem nieść w sobie nienawiści. Ale przebaczenie nie oznacza, że pozwalasz, by wszystko zaczęło się od nowa. Dla mnie przebaczenie było ostatnim krokiem do wolności. I właśnie wtedy pojąłem, co znaczy żyć w pokoju, to nie perfekcyjne życie, ani tłumy bliskich wokół. To bycie wolnym od wszystkiego, co kiedyś sprawiało, że wątpiłem w swoją własną wartość. Dziś, gdy ktoś pyta mnie o moją historię, nie mówię z gniewem. Mówię z spokojem człowieka, który przeszedł przez pustynię i dotarł na drugi brzeg z poranionymi stopami, ale z sercem nienaruszonym. Nie potrzebowałem bro ani sprawiedliwości z zewnątrz. Musiałem tylko zrozumieć, że prawdziwe zwycięstwo to życie z godnością, nawet po latach bycia traktowanym jak ktoś bez znaczenia. Mój ojciec wybrał milczenie. Ja wybrałem spokój.